Nie, posłuchajcie tego najpierw.
Życia nie oszukam. Jestem bratem Sławomira Mentzena. To wysoko postawiona poprzeczka.
Mega wysoko.
W ogóle stary, jeżeli nie jesteś zapisem albo platformą, nie jesteś lewakiem czy innym rurkowcem, po prostu jesteś normalny, to musisz sobie odpowiedzieć na jedno bardzo, ale to bardzo ważne pytanie. Co chcesz w życiu robić? A potem to robić.
A ty sobie odpowiedziałeś na to pytanie?
Masakrować lewaków.
Jest jakiś zawód, który się z tym wiąże?
Poseł.
Co? Chcesz bezmyślnie wciskać guziki na wiejskie z jakimiś ustawami?
Nie taki zwykły poseł. Poseł, któremu zależy, który będzie walczył o wolność Polaków, który przywróci w Polsce normalność. Życie.
E, tak, to był brat pana Mentzena, ten facet ala żul spod budki z piwem. To był brat pana Mentzena, który, który chce masakrować lewaków, proszę państwa, e, żeby jacyś tam lewacy czy inni e, w spodniach e, zwężanych typu slim, bo to wiecie, ma to wielkie znaczenie, kto jak się ubiera, żeby ich masakrować, żeby ich masakrować. W tej scenie na koniec też bierze udział pan Mentzen. Obaj aktorzy trzymają w rękach butelki, które jakoś tak wyglądają identycznie jak butelki ukochanego browarnika fanów Konfederacji, pana Mentzena. Tak, pan Mentzen jest piwowarkiem, browarnikiem. Nie wiem, co powiedzieć. To jest podprogowy przekaz, który zawiera niemoralne treści. On jest podwójnie, potrójnie niemoralny, ten przekaz. Ja zaraz na koniec odwołam się do pana Mentzena. Brat pana Mentzena, w ogóle sam początek jest fatalny.
Mega wysoko.
Mi to przypomina taką sytuację gdzieś z fokarium, gdzie foka zrobiła sztuczkę z piłką na nosie. Zebrani ludzie, którzy zapłacili za bilety, biją brawo i wtedy foka też sobie bije brawo. To mniej więcej taka scena. Taka samochwała. Jestem bratem Mentzena, to wysoko postawiona poprzeczka. Naprawdę, panie Mentzen drugi, to jest wysoko postawiona poprzeczka? Ten, ten klip, który ma tam przekonać młodych ludzi, ewidentnie macie młodych ludzi za, za słabych intelektualnie. To nie jest żadna wysoko postawiona poprzeczka, to jest gniot.
Życia nie oszukam. Jestem bratem Sławomira Mentzena. To wysoko postawiona poprzeczka.
No to tak jak ta foka, która sama sobie bije brawo. Pan Mentzen drugi ma bluzę z kapturem, co jest niczym złym. Oczywiście problemem jest, proszę Państwa, logo, które tutaj ma na cycku lewym, to jest logo Bitcoina. Tylu ludzi skuszonych, to tak jak, proszę Państwa, z tymi kredytami frankowymi i tak dalej, skuszonych wizją jakichś tam wielkich pieniędzy utopiło w, w, w grę w Bitcoin, to się w głowie nie mieści. Tak, to proszę Państwa, to jest to środowisko. Dokładnie to jest to środowisko. Sami e, cwani e, potrafią się w tym poruszać, a zaprzyjaźnieni z nimi różni, różni naganiacze tam od, od pieniędzy, robienia pieniędzy i tak dalej, ładują ludzi, e, jak to można fortunę zrobić praktycznie na niczym. Jeżeli to są wzorce do naśladowania, te, ci plagiatorzy, ci plagiatorzy, którzy wyglądają na lujów chlejących piwo, no to wyobraźmy sobie, jak będą wyglądały ich rządy. Oni chcą, proszę Państwa, masakrować lewaków. Nie mam dobrego zdania o polskim kinie, które po dziewięćdziesiątym roku psuje nam głowy. Takie typowe dekadenckie kino Netflixowe. Prawak by powiedział, że lewackie. Prawak by powiedział, że lewackie. A ta scena jest rżnięta, proszę Państwa, z konkretnego, takiego tak zwanego lewackiego filmu. Tu mamy scenę z panem Stuhrem. Chłopaki nie płaczą. Posłuchajcie.
Życia nie oszukam. Jestem synem króla Sedesów. To wysoko postawiona poprzeczka.
Zajebiście wysoko.
W ogóle, bracie, jeżeli nie masz na utrzymaniu rodziny, nie grozi ci głód, nie jesteś Tutsi ani Hutu i te sprawy, to wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.
A ty sobie odpowiedziałeś na to pytanie?
Jarać blanty.
No, i tak mniej więcej to leciało. On chce, proszę Państwa, ten facet, który gdyby prawdziwe prawaki przyszły, panie Mentzen, gdyby przyszły prawdziwe prawaki, to co oni by z panem zrobiły? Taki pan ma charakterystyczny wygląd. Niech się pan zastanowi.
Proszę Państwa, w ostatnim fragmencie jest taka scenka głupkowata, gdzie gra pan Mentzen Sławomir i jego brat Tomasz, gdzie mijają się dwa samochody, niby. Sławek się ogląda, co to za figura jedzie, czyli pan Tomasz, a pan Tomasz, mijając go, ogląda się, co to za figura jedzie, czyli pan Sławek. Panie Mentzenie od odpędzenia piwa. Niech pan spojrzy, co pan zrobił, panie Mentzen.
Poseł, któremu zależy, który będzie walczył o wolność Polaków, który przywróci w Polsce normalność.
Mhm. Promowaniem bitcoina, promowaniem e, chlania piwa i tworzeniem plagiatów. O, przepraszam, coverów powiecie i tak dalej. Tacy jesteście właśnie zdolni e, powtarzać, powtarzać po kimś, powtarzać po kimś. Mm. A to już wcześniej, kilka odcinków temu mówiłem, jak pan Mentzen, jaki jest oryginalny. Poza tym ja nie pamiętam, żeby coś oryginalnego stworzył. Powtarza, powtarza, tak? No, doktor to się tym cechuje, że coś tworzy, tak? A nie powtarza. Od tego są magistrowie. Popatrzcie, jak nagrywana jest ta scena w miejscu publicznym, na drodze publicznej. Jeżeli ktoś mi powie tam z tych fanatyków Konfederacji, że parking to był, to parking jest częścią drogi. Nie wolno, nie wolno, panie Mentzen, takich scen kręcić, odwracać głowy. Trzeba patrzeć przez siebie. Przepisy bezpieczeństwa ruchu drogowego o tym mówią. Jak wy będziecie rządzić? O, właśnie. Tam są samochody. Ktoś by mógł wyskoczyć. Pan Mentzen mógłby nie zauważyć, ale pan Morawiecki pewnie by mu wybaczył. E, różne rzeczy pan Morawiecki wybacza Konfederacji. Macie niby masakrować lewaków, tak? A bierzecie przykład z lewackich e, gniotów kinematografii polskiej. Jesteście tacy sprzeczni w sobie, że się w głowie nie mieści. E, mówi pan, że będziecie rozliczać i tak dalej, będziecie wieszać nawet, tak? Jako Konfederacja. A, e, a jak wy w ogóle się zorientujecie, e, że ktoś mm, złamał prawo z tych z PiSu czy z Platformy, jak już będziecie rządzić? Nigdy nie będziecie rządzić, bo to nie taka wasza rola jest, ale jak wy sami nie widzicie, jak popełniacie e, e, przestępstwa, wykroczenia, to jak wy będziecie rządzić?
To jest skandal. No to <clears throat> spójrzmy, co pan Mentzen pędzi. <clears throat> To jest strona jego. Piwo wolnościowe, proszę Państwa. Powinien być zakaz e, nazw, które się kojarzą pozytywnie, jeżeli chodzi o alkohol. Szlacheckie na miodzie. Ulga, ulgę można mieć. Strażnik Teksasu, Polska Wolność, paszport Mentzena, bardzo oryginalne. To mi się kojarzy, panie Mentzen, z takim kiczem jak paszport mm, takiego y, pseudohrabiego. To mniej więcej mi się z tym kojarzy. Pszenica Mentzena. Rób, rób ta co chce ta, tak? Rób jak chcesz. Ale mnie zainteresowała linia tysiąc sześćset dziesięć. Proszę Państwa, to nie jest przypadek. tysiąc sześćset dziesięć jest to data pogromu wojsk rosyjskich, rosyjsko-szwedzkich przez hetmana Żółkiewskiego. Pan Mentzen wielokrotnie odnosił się do tego, że trzeba wprowadzić Polaków do wojny na Ukrainie, pomagając, pomagając. Jeżeli uważa pan, panie Mentzen, że to, co powiedziałem, jest mową nienawiści, to nie pan tam się ze swoim bratem zechla. Niczym się pan nie różni od Palikota. Niczym, panie piwowarze, niczym pan się nie różni. Mam nadzieję, że ktoś coś zrozumiał. A kim jest, czym jest Konfederacja, kim jest pan Mentzen w Konfederacji i tak dalej, i tak dalej.